Damon Salvatore. Niewiele o tobie wiemy. Trudno mnie opisać w paru zdaniach. Masz jakieś hobby? Lubisz podróże? Do L.A., Nowego Jorku. Parę lat temu byłem w Karolinie Północnej na uczelni Duke. Ale Rick tam studiował. Chodziła tam twoja żona. Kiedyś poszedłem z nią na drinka. Świetna dziewczyna. Była. Pyszna. W porządku? Muszę się przewietrzyć. Damon był wampirem, który ją zabił. Nie wiem, ciała nie znaleziono. Chciałem ci powiedzieć, ale najpierw musiałem dowiedzieć się więcej. A mnie było go żal. Myślałam, że historia z Kathleen go odmieni. Idiotka. Nie wiesz, że to ma związek z tobą. Rozważałem konfrontację, ale jesteś w złej formie. Dlaczego go bronisz? Nie tylko ty liczysz, że się zmieni. To ten człowiek. Widziałam go pod domem Trudy. Wracaj do środka. Spokojnie, kuplos. Przyjemnie było znęcać się nad Salzmanem? A ja myślałam, że jednak jesteś coś wart. Coś mi umknęło. Zapomniałam wspomnieć o mojej biologicznej matce. Miała na imię Izabel. Proszę, powspominaj.